Aspirant sztabowy Paweł Klimek, oficer prasowy Komendy Miejskiej Policji w Tarnowie. Kłaniam się nisko i zapraszam na nietypowe, pierwsze wakacyjne spotkanie z kroniką policyjną. Początek wakacji niestety bardzo złymi zgłoskami zapisał się w annałach tarnowskiej policji. Okazało się, że 30 czerwca doszło do utonięcia na terenie naszego regionu. Tutaj 21-letni obywatel Mołdawii przyszedł schłodzić się w popołudnie po pracy. Przyjechali razem z kolegą nad rzekę Dunajec. Przyjechali nad rzekę Dunajec w miejscowości Zgłobice, weszli do wody. Jeden z mężczyzn udało mu się wyjść z wody i dopłynąć do brzegu. Próbował ratować swojego kolegę, widząc, że tonie w nurtach wody, natomiast nie był w stanie mu pomóc. Powiadomione zostały oczywiście służby ratunkowe. Na miejscu zjawili się strażacy wodniacy, strażacy nurkowie, którzy rozpoczęli swoją pracę w poszukiwaniu osoby, która zniknęła w nurtach Dunajca. Półtorej godziny później nurkom udało się odnaleźć mężczyznę, który był pod wodą. Mężczyzna został wyciągnięty na brzeg, niestety na ratunek było już za późno. 21-letni obywatel Mołdawii zmarł i jest to pierwsza ofiara utonięcia w regionie tarnowskim. Kolejne bardzo tragiczne zdarzenia mają miejsce tym razem na drodze. Okazuje się, że w Biadolinach Radłowskich kierujący rowerem 47-latek, jadąc z niewyjaśnionych powodów przewraca się, uderza o beton, o betonowy krawężnik, o asfalt i z urazami głowy niestety ratownicy nie są w stanie mu pomóc. Mężczyzna w wyniku odniesionych obrażeń umiera. Kolejne takie zdarzenie ma miejsce 11 lipca, bardzo podobne. Tutaj kierujący samochodem osobowym w Faściszowej nie dostosował prędkości do warunków panujących na drodze. Na jednym z łuków drogi samochód jego został wyrzucony na przeciwny pas ruchu, w którym akuratnie poruszał się samochód ciężarowy. W wyniku uderzenia jedna osoba została ranna, kierujący samochodem osobowym. Trafił on do tarnowskiego szpitala. 33-latek, pomimo tego, że został przetransportowany do szpitala, że zajęli się nim lekarze, niestety na następny dzień otrzymaliśmy informację, że pomimo wysiłku lekarzy mężczyzna zmarł. Jest to druga ofiara śmiertelna w regionie tarnowskim. Zgodnie z policyjną mapą wypadków śmiertelnych, którą publikujemy na stronach internetowych Tarnowskiej Policji, jak i na stronie Tarnowskiej Policji na Facebooku. W ostatnich dniach bardzo głośno było również o Tarnowie w związku z ulicą Krakowską. Tutaj okazało się, że 15 lipca doszło do zdarzenia związanego z Bardzo poważną raną szyi 56-latka mieszkańca naszego miasta. Taka informacja wpłynęła w późnych godzinach wieczornych. Na miejsce został skierowany patrol policji, który próbował zorientować się co do sytuacji, jaka wydarzyła się w poniedziałkowy wieczór. Okazało się, że mężczyzna, który był opatrywany przez zespół ratownictwa medycznego, ma poważną ranę szyi i z ciężkimi obrażeniami został przetransportowany do tarnowskiego szpitala. Tutaj policjanci rozpoczęli swoją pracę i udało im się ustalić, że do zdarzenia jednak przyczyniły się osoby trzecie. Został ustalony wstępny przebieg całego wydarzenia. Okazało się również, że cała czwórka spożywała alkohol. Wśród tych osób było w sumie trzech mężczyzn i jedna kobieta. Pozostali mężczyźni, jeden był w stanie upojenia alkoholowego, drugi miał ponad 2 promile alkoholu, a kobieta, która również została zatrzymana, również miała w organizmie alkohol na poziomie ponad 2,5 promila. Wszystkie trzy osoby zostały przetransportowane do Policyjnej Izby Zatrzymań, natomiast jeden z tych mężczyzn, który był w stanie nieprzytomny, trafił do tarnowskiego SOR-u. Pod nadzorem tarnowskiej policji przebywał do czasu, aż wytrzeźwiał. Ponieważ nie byliśmy w stanie wykonywać z nimi żadnych czynności, na miejsce została skierowana grupa dochodzeniowo-śledcza, która wykonywała skrupulatnie, badając miejsce zdarzenia i zbierając dowody, aby później można byłoby je wykorzystać w postępowaniu przygotowawczym. Na następny dzień okazało się, że zdarzenie wyglądało zupełnie inaczej. Kobieta z niewyjaśnionych przyczyn zadała bardzo mocną ranę szyi, a następnie w wyniku tej rany mężczyzna właśnie trafił do szpitala. Policjanci po przesłuchaniu wszystkich osób, zebraniu materiału dowodowego doprowadzili całą trójkę do tarnowskiej prokuratury. Prokuratura przedstawiła kobiecie zarzut usiłowania zabójstwa, który konsekwencją jest minimum 10 lat pozbawienia wolności, a nawet kara dożywotniego pozbawienia wolności. Pozostałe osoby, które uczestniczyły w tej libacji alkoholowej, po przesłuchaniu zostały zwolnione. Wobec kobiety prokurator wystosował wniosek do tarnowskiego sądu o zastosowanie środka izolacyjnego, czyli o areszt tymczasowy. Tarnowski sąd, który badał tą sprawę, przeanalizował przedstawione dowody, po przesłuchaniu świadków również doszedł do wniosku, że wniosek jest zasadny. Kobieta, 38-latka, mieszkanka naszego miasta, została tymczasowo aresztowana i najbliższe 3 miesiące spędzi w warunkach zakładu karnego. Jak wcześniej podałem, artykuł 148 Kodeksu Karnego mówi, że za spowodowanie śmierci człowieka, w tym przypadku usiłowania spowodowania śmierci człowieka, kara pozbawienia wolności jest nie krótsza niż 10 lat. Kolejne bardzo trudne zdarzenie, które mieliśmy, miało miejsce 17 lipca tegoż roku. Okazało się, że w centrum naszego miasta na ulicy Krakowskiej, u zbiegu ulic Nowy Świat i Urszulańskiej, został odnaleziony mężczyzna również z raną szyi.
O wszystkim poinformował nas dyżurny Straży Miejskiej. Na miejscu oczywiście pojawili się policjanci oraz zespół ratownictwa medycznego. Niestety w tym przypadku na ratunek było za późno. Mężczyzna, pomimo tego, że przyjechali ratownicy, nie byli w stanie go uratować. Ponieważ mężczyzna zmarł, zostały wykonywane czynności, tak jakby doszło do zdarzenia kryminalnego. Policjanci zebrali materiał dowodowy, zabezpieczali monitoring miejski, zabezpieczali monitoring prywatnych przedsiębiorców oraz ustalali osoby, które mogłyby być świadkami tego zdarzenia. Po przeanalizowaniu wszystkich materiałów udało się ustalić, że mężczyzna sam sobie zadał rany szyi, które skutkowały niestety śmiercią. Postępowanie i to również jest prowadzone przez policjantów z Komendy Miejskiej Policji w Tarnowie, a nadzór nad tym postępowaniem również ma Prokuratura Rejonowa w Tarnowie. 19 lipca zaś mamy kolejne bardzo mocne i trudne zdarzenie związane z rozszczelnieniem się zbiornika na paliwo płynne LPG. Do tego zdarzenia doszło 19 lipca około godziny 10 w miejscowości Joniny. Tutaj na jednej ze stacji paliw zbiornik się rozszczelnił i gaz ulatniał się w powietrze. Na miejscu zostały zadysponowane przede wszystkim jednostki straży pożarnej, które zabezpieczały zbiornik przed wybuchem. Została zamknięta całkowicie droga, a policjanci ewakuowali 5 osób, które były w tym czasie na stacji oraz osoby, które zamieszkują bezpośrednio w najbliższej bliskości tej stacji. Po około półtorej godziny, około 12:30 udało się zakończyć te czynności, ponieważ zbiornik się samoopróżnił. Gaz całkowicie został z niego wypuszczony, w związku z powyższym zagrożenie minęło. Po przekazaniu całego placu właścicielowi odstąpiono od czynności blokowania drogi, a ludzie mogli spokojnie wrócić do swoich miejsc i swoich zajęć. W ostatnim tygodniu mieliśmy również do czynienia z sytuacją ratowania życia. Tutaj okazało się, że 47-latek, mieszkaniec powiatu tarnowskiego, podczas kąpieli w basenie zasłabł. Tutaj z pomocą przyszła rodzina, która zdążyła wyciągnąć mężczyznę z tego basenu, ale jako pierwsi na miejscu pojawili się młodszy aspirant Monika Mróz oraz sierżant Piotr Wójcik. To oni przystąpili na samym początku do resuscytacji i zdołali przywrócić oddech mężczyźnie. Następnie przyjechał zespół ratownictwa medycznego, któremu przekazano już dalsze czynności związane z ratowaniem życia, a mężczyzna trafił do szpitala. Okazało się, że te cenne minuty, sekundy, które mieli policjanci, wykorzystali właściwie. Mężczyzna został przywrócony do życia, został przywrócony mu oddech oraz krążenie. Są to podstawowe rzeczy, które należy wykonywać w chwili, w sytuacji zagrożenia, w chwili zatrzymania akcji serca.
W ostatnich tygodniach policjanci zatrzymali w sumie 40 nietrzeźwych kierujących. Doszło do 5 wypadków, niestety 2 osoby zginęły, a 8 zostało rannych. Policjanci zatrzymali w sumie 40 uprawnień do prowadzenia pojazdów, z czego zostało zatrzymanych 23 w związku z przekroczeniem prędkości powyżej 50 km na godzinę, a 11 w związku z prowadzeniem samochodu w stanie nietrzeźwości. Od 20 lipca 2024 roku w Komendzie Miejskiej Policji w Tarnowie nowym komendantem miejskim będzie podinspektor Tomasz Bojanowski. Podinspektor Tomasz Bojanowski do tej pory był zastępcą komendanta miejskiego Policji w Krakowie. Od najbliższej soboty, od 20 lipca, będzie pełnił obowiązki komendanta miejskiego Policji w Tarnowie.